Witamy na kanale Plotki na Gorąco 24H. Polacy dosłownie oszaleli na punkcie pierwszej damy. Jak księżniczka w krainie tysiąca baśni. Ten jeden poetycki komentarz to dopiero początek fali, jaka przelała się przez internet. Najnowszy wpis Marty Nawrockiej, opublikowany w piątek, wywołał prawdziwą, niespotykaną dotąd lawinę zachwytów, wzruszeń i łez. To nie jest zwykła kurtuazja. Marta Nawrocka poruszyła najczulszą, najbardziej wrażliwą strunę w sercach milionów Polek. Zostańcie z nami, by zobaczyć, co takiego zrobiła i jakie przesłanie wystosowała, że w tak krótkim czasie zyskała miano naszej pierwszej damy. W piątek, 17 października, Marta Nawrocka udowodniła, że nie zapomniała o obietnicach, które składała. Ponownie wróciła wspomnieniami i sercem do niezwykle ważnego spotkania, które odbyło się kilka dni wcześniej w Warszawie. Nie było to kolejne oficjalne, sztywne wydarzenie. Było to spotkanie z Amazonkami. Z kobietami, które są symbolem niewysiły. Z bohaterkami, które każdego dnia toczą heroiczną, nierówną walkę z chorobą nowotworową. Pierwsza dama opublikowała na swoim oficjalnym profilu na Instagramie krótkie, ale niezwykle poruszające nagranie wideo z tego wydarzenia. Film pokazywał ciepło, bliskość i autentyczne emocje. Ale to nie sam film, a opis, który do niego dołączyła, wywołał tak potężną reakcję. To jest właśnie ten złoty, bezcenny szczegół, który pokazuje jej klasę. W wymownym, osobistym opisie, nawiązując do trwającego różowego października, czyli miesiąca świadomości raka piersi, Marta Nawrocka zwróciła się bezpośrednio do internautów. Wystosowała potężny apel, pełen nadziei. Napisała krótko, ale jakże treściwie, słowa, które są dziś cytowane przez wszystkich. Dokładny cytat brzmi: Niech różowy październik niesie nam nadzieję. To jedno, proste zdanie, pełne empatii i siły, było kulminacją i publicznym podsumowaniem jej głębokich przemyśleń na temat tego spotkania. Już wcześniej, w swoich relacjach tuż po wydarzeniu, pierwsza dama nie kryła, jak głęboko i osobiście ją to poruszyło. Użyła wtedy słów, które pokazują, że nie był to dla niej obowiązek, ale zaszczyt. Pisała wtedy, cytujemy: Z ogromnym wzruszeniem spotkałam się z Amazonkami z całej Polski, które każdego dnia pokazują, czym jest odwaga, determinacja i siła wspólnoty. To jest właśnie ta czerwona nić, która łączy wszystkie jej działania. To nie jest pusta, urzędowa dyplomacja. To jest namacalny dowód na to, że Marta Nawrocka, która pełni funkcję pierwszej damy dopiero od 6 sierpnia 2025 roku, czyli zaledwie od kilku miesięcy, traktuje swoją rolę niezwykle poważnie. Realizuje obietnicę, którą złożyła Polakom.
Już w trakcie kampanii prezydenckiej jej męża, Karola Nawrockiego, zapowiadała, że nie będzie pierwszą damą zamkniętą w pałacu, odciętą od rzeczywistości. Zapowiadała, że będzie blisko ludzi, blisko ich realnych problemów, radości i dramatów. I teraz, konsekwentnie, krok po kroku, realizuje tę deklarację. Nie boi się trudnych tematów. Wręcz przeciwnie, angażuje się w sprawy najcięższe, najbardziej bolesne, ale i najważniejsze dla społeczeństwa, takie jak walka z rakiem. Jej aktywność i zaangażowanie nie przestają zaskakiwać, a ten ostatni gest jest tego najlepszym przykładem. I Polacy to widzą. Widzą, czują i w niesamowity sposób doceniają. Post Marty Nawrockiej błyskawicznie, w ciągu zaledwie kilku godzin, zyskał ogromną popularność. Sekcja komentarzy dosłownie eksplodowała. Pod wpisem posypała się prawdziwa lawina wyrazów wsparcia, podziwu i najczystszej, ludzkiej sympatii dla działań nowej pierwszej damy. To, co tam się wydarzyło, to fenomen. Internauci nie kryli dumy i zachwytu, a ich słowa są najlepszym dowodem na to, że jej autentyczność, klasa i ciepło trafiają prosto w serca, wypełniając lukę, o której istnieniu wielu Polaków nawet nie wiedziało. Wczytajmy się w te komentarze, bo one mówią wszystko. Ktoś napisał wprost, z wielkim podziwem: jest pani wielka. Jak ja chciałabym tam być. Ten komentarz pojawił się zresztą wielokrotnie, co pokazuje, że ludzie pragną być blisko niej, pragną być częścią tej wspólnoty, którą ona tworzy. Ktoś inny, wyraźnie poruszony jej postawą, ale też subtelną elegancją i sposobem bycia, napisał ten słynny, poetycki komentarz, jak księżniczka w krainie tysiąca baśni. To niezwykłe porównanie pokazuje, jak bardzo ludzie pragną ciepła, dobra i klasy w pałacu prezydenckim. W zalewie politycznych sporów jej postawa jest jak powiew świeżości. Pojawiły się też dziesiątki osobistych, ciepłych pozdrowień, jakby pisali do bliskiej sobie osoby. Pozdrawiam serdecznie pani Marto i życzę wszystkiego dobrego. I krótkie, ale jakże wymowne, powtarzające się słowa, pięknie. Ale najważniejszym, najczęściej powtarzającym się echem, które idealnie podsumowuje nastroje społeczne, jest ten krótki, ale pełen dumy zwrot: nasza pierwsza dama. Dwa słowa, które są dla niej największym komplementem i wyrazem akceptacji. Marta Nawrocka swoim wpisem chciała dać Amazonkom i wszystkim walczącym kobietom nadzieję.
Chciała im powiedzieć, że nie są same. A w odpowiedzi, niemal natychmiast, otrzymała od Polek i Polaków gigantyczny kredyt zaufania i miłości. To jest właśnie ta niesamowita siła autentycznego zaangażowania. W czasach, gdy tak łatwo o podziały, kłótnie i hejt, pierwsza dama swoją aktywnością, swoją klasą i swoim dobrym sercem zdaje się łączyć, inspirować i realnie zmieniać na lepszy wizerunek urzędu, który piastuje. Jeśli Was również poruszyła postawa pierwszej damy i chcecie śledzić jej dalsze działania, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Udostępnijcie go, by pokazać, jak ważna jest profilaktyka i wsparcie w walce z chorobą. I oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych ważnych historii z Polski i ze świata. Dziękujemy za oglądanie.